Robert Rowiński to tancerz, który pojawiał się w pierwszych polskich edycjach Tańca z Gwiazdami. Teraz wystąpił w irlandzkiej edycji i doszedł aż do finału. Robert Rowiński odniósł kolejny sukces w karierze zawodowej. Tancerz doszedł do finału irlandzkiej edycji Tańca z Gwiazdami. W rozmowie z Mateuszem Hałatkim wraz ze swoją partnerką, Sioną Hagen, opowiedzieli o towarzyszących im emocjach podczas nagrywania programu. To już druga irlandzka edycja, w której udział bierze Robert Rowiński. Kojarzyć go mogą jednak także polscy widzowie programu. Tancerz występował w pięciu polskich edycjach, emitowanych przez T V N. Jego partnerkami były Aneta Kręglicka, trzy edycja, Magdalena Wójcik, cztery edycja, Halina Mlinkoa, sześć edycja, Aleksandra Szwed, jedenaście edycja. W parze z Moniką Pyrek wygrał dwanaście edycję Polskiego Tańca z Gwiazdami. Robert był najlepszym nauczycielem, wyznała Fiona Hagen, irlandzka wokalistka country. Jakie są ich dalsze plany?